Teraz musimy z nim pogadać, tak? Tak, dobra. No i idź, Geralt. System poruszania trochę jest słaby, ale da się przyzwyczaić. Nie będę narzekał. Strasznie mi się gra podoba. Wstawaj, Haren.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wie, wie, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, za, za, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój to, to towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, wie, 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 Wiedźminie. A, a przy okazji, co się stało z elfami?
Pogawędziliśmy chwilę. Powiedzieli, że przyjdą po towar z komandem.
O, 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 szaleli całe ko komando? Pod murami Wyzimy to niebezpieczne. Gdyby ktoś na nich do, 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 doniósł.
Co masz na myśli?
Wy, wyznaczono nagrodę za głowy Scoia'tael. Bardzo wysoką. Lepiej zapomnij o tym wszystkim.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
O, oto, oto pieniądze. A jeśli chodzi o sa salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają ha haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im cze czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Za, zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich za, załatwił.
Żegnam.
E, jeszcze z nim... Jeszcze się prześpię i... Znaczy przy... Rozdam te punkty umiejętności.
Wiedźminie?
Coś tam o handlowaniu było chyba, nie? Mam trzy talenty, które... Kurde, niedługo możemy chyba nowy znak poznać, nawet nie wiem które. Więc sobie bym oszczędził może trochę tego. Trzymałość, co my tu mamy? E, to jest, nie jest fajne.
O, ja nie wiem, czy to są te miejsca mocy, będę musiał o tym poczytać. Odporność na zatrucie. O, na pewno to mi się przyda. Intel- inteligencja, co my tu mamy? Hmm. O, to ciekawe. Ja bym jeszcze dał tutaj do tego. Nie wiem. Dobra, niech będzie. Znajomość potworów. Alchemia, mogę coś sobie przyrządzić może? Nie, nic. Szkoda. Co my tu mamy jeszcze? Mapa, bohater, dziennik. System to nie. Dobra, się prześpimy do świtu.
Wiedźminie?
Czym handlujesz?
W, w wszystkim po...
Pokaż, co...
Dobra, posprzedaję mu trochę syfu. Już mam tego dość. Krzesiwo nie, no krzesiwo mi potrzebne. Jezu, nic mu sprzedać nie można. O. Co on tu ma? Krzesiwo mi niepotrzebne na razie, ale... Wrażenia pięć do piętnastu, cztery do dwunastu. Nie. Miecz, dobra. W sumie co tu mogę wsadzić? Srebrny miecz, a to jest... Na razie... Temerski sztylet, dobra. Na razie widzę, nie mogę... Nie ma żadnego srebrnego miecza. He. A co to jest? Dobra, nieważne. Um, coś ci mogę sprzedać. Petardy. Nie wiem, czy będę ich używał.
Kurde, nie ma co mu sprzedać, no. Nie wiem, komu mogę te rzeczy posprzedawać, bo je w końcu wyrzucę, bo już miejsca nie mam w eku. Dobra, kontynuujemy. Ja nie zamierzam przerywać. Najwyżej będzie materiał trwał dwie godziny, tego podzielę na sześć odcinków. A co mi tam? Która godzina w ogóle? szesnasta dwadzieścia dwa. Spoko. O, beczka. Co tu jest? Krzemień sobie w-, wez... A dobra, szynka też. Czy to kanapka z szynką? Nie wiem. Um, <clears throat> Fajnie, fajnie, fajnie. Zadania. Jest tak daleko? O, będzie kawałek chodzenia.
Pochędożyłbym.
W sumie ja też. Ale nie mogę, bo przyjaciółka moja nie żyje. <laughs> I to przeze mnie. Mogę jej sprzedać mięso?
Jak ona mogła mnie...
Jesteś...
Skąd wie?
Nie odpowiada się pytaniem na pytanie.
Udało mu się...
Ups.
Nie wiem. Dogadywał się z Wielebnym. Może Klecha mu pomógł.
Możesz powiedzieć więcej na temat tego Wiedźmina?
Nic więcej nie wiem.
W takim razie porozmawiajmy o czymś innym.
Hmm.
Dobra, olać to mięso. Ja chcę ci sprzedać to wszystko. A, teraz co, co jej sprzedać? Dobra, sprzedaj to, sprzedaj to, mi to niepotrzebne.
Nie, to mi się nie opłaca sprzedawać. Chociaż dobra, i tak tego nie będę używał. Zawsze dwa oreny. Już mam oś... Wow.
Siomuchy!
Spoko. Um, teraz gdzie ja bym poszedł najchętniej? Aha, dobra.
Aj.
Czyli znowu będzie stop, pauza, nagrywanie i magicznym sposobem znajdę się koło domu Oda. Tak więc pam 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 pam. Dobra, okradniemy go trochę. Co to jest? Bułkę ci zostawię. To jest... O, arbuza jeszcze nie miałem.
Ta zbroja nosi ślady krwi i miecza. Musiała należeć do wojownika, a ten grubas wygląda raczej na pijaka.
Kurde, fajna.
Kto mnie nachodzi?
Jestem Wiedźminem. Trudnię się zabijaniem potworów.
Czemu wchodzisz z bronią do mojego domu? Ja nic nie mam.
Spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Chcę tylko zadać kilka pytań.
Ja nic nie wiem. Nie gadam z obcymi.
Nazywam się Geralt. Teraz już znasz moje imię.
Napij się ze mną, panie Gerwant. Rozumiesz? Kto nie pije, ten kapuje. A ja nie lubię kapusi.
Wypijmy.
O matko. Chlejus jeden.
O najważniejsze nie spytałem. U wielebnego byłeś?
Jasne.
Bo on kazał nam obcych sprawdzać. Sygnet wiecznego ognia. Musi być od wielebnego.
Przysłał mnie wielebny. W czym mogę ci pomóc?
Wielebny zawsze o nas myśli. Plotki już do mnie doszły, wiem czego chcesz. Mam pewien problem z ogrodem.
Nie jestem ogrodnikiem.
Pozwól mi pan skończyć, panie Gerwant. Jakiś czas temu dziwne rośliny wyrosły w moim ogrodzie. Te rośliny są żywe. Dopóki były małe, były całkiem pożyteczne. Jadły krety i owady.
W takim razie gdzie leży problem?
Teraz są ogromne. Wielkie jak człowiek z ogromnymi gałęziami. Na szczęście za dnia się zakopują. Ale nawet wtedy boję się podejść.
Zobaczę, co się da zrobić. Ale będzie cię to kosztowało sto dwadzieścia orenów.
Mogę zapłacić pięćdziesiąt. Panie Gerwant, wypijmy na pochybel zielsku.
sto dwadzieścia, ani orena mniej. Na pochybel.
Ej, siedemdziesiąt orenów za dwa chwasty to i tak zdzierstwo.
Mówiłem sto dwadzieścia.
Żyć jakoś muszę, jeść, coś wypić, a właśnie zdrowie. Osiemdziesiąt to moja ostateczna cena.
Geralda nam zapijesz, świnio. Tylko on wyjdzie pijany od niego.
Moja strata, niech będzie sto.
Stoi jeszcze rozchodniaczka.
Chyba nas do, noc <clears throat> do nocy przewinęło od razu. Jestem nawalony, że ja nie mogę. Jezu, jaki słaby on jest. Dobra. Spróbujemy silnym stylem. Dawaj, dawaj, Geralt. Jest on nawalony. Mówiłem, że nawalony wyjdzie. Tajemniczy ogród. Tak, fajne zadanie. Nachlej się i zabij potwory. No, bardzo. A, schowaj się. Ledwo chodzi. Ale fajnie jest to zrobione. Te, te, te takie animacje niby. <clears throat> Bo ja ledwo stoję.
No mówże!
Wybiłem potwory z ogrodu. Płać.
O co wam chodzi, panie Gerwant? Chcecie wasze osiemdziesiąt orenów? Proszę.
Umowa była na sto.
Nie wydaje mi się. Mimo że krzynę wypiliśmy, pamięć mnie nie zawodzi.
Nie przeginaj.
Już, już! To wasze. Wyście szaleni są. Mówiłem nie iść nocą w pijanym widzie potwory ubijać, ale się uparliście. Boję się was, panie Gerwant.
Oj ludzie, nigdy się nie zmienicie. Głowę za was nadstawiam i jeszcze mnie oszukać chcecie. A, nieważne. Nie zapomnij powiedzieć wielebnemu, że ci pomogłem.
To ile dostałem w końcu? No, sto. Gnój umie się targować. Nowy, o, nowy poziom, fajnie. Tylko sobie weźmiemy G, J. Teraz z tym Mikulusem trzeba będzie pogadać. Da się ukraść tą zbroję? Nie, ja muszę iść się przespać, wytrzeźwieć, bo ja tak nie umiem, nie mogę chodzić. No podejdź do niego.
No.
O, z nim w kości można zagrać. No najpierw wytrzeźwieć chcę. Do rana. Po pierwsze. Po drugie. Nie alchemia. Bohater. Mam trzy talenty do rozdania. I jedno. Skąd ja ci mutageny wezmę? Co my tu mamy? Zręczność. Art. Coś tu... Nie, tu już wszystkie mam. A nie, tutaj. Aby rzucić wzmocnioną wersję znaków, wciśnij i przytrzymaj prawy przycisk myszy. Fajne. A to co to jest? O, dobra. Tutaj ten zostawię w sumie do niczego mi nie będzie potrzebny, chyba że styl szybki. A, a. A, a. A, a. W sumie to tylko tutaj by mi się przydało, ale nie wiem. To może później. A, niech będzie. Kiedyś się przyda na pewno.
<clears throat> Gdzie jest ten Klejus? Dobra, nieważne. Co mnie w ogóle wzięło, żebym został zagrajmerem?
Ta psina wygląda, jakby czegoś szukała. Uważaj na kolce echina psa, psino. Czego tak pilnujesz? Zresztą nieważne, ja cię też nie lubię. Ta Uważ... Czego?
Nie wiem, dobra.
No.
Grywasz.
A daj mi spokój z tym pogaństwem. Ojca wie...
Czyli wiesz?
Idź ta z tym Gerwant do krasnoludów.
Już mnie nie...
Dobra, coś jeszcze?
No.
Są w...
Czasem w nocy słychać okropne wycia od strony...
Zauważyłeś jeszcze...
Razu jednego mgła pod zajazdem była straszna i drogę zmyliłem. Doszedłem aż pod chałupę wiedźmy i zobaczyłem tam wielką...
Powiedz o niej coś.
Kto by się tam przyglądał, panie? Jam nie Wiedźmin. W strachu, żem ruszył z powrotem. Mało nóg nie połamał, ale tęgie było bydle niby koń.
Na razie.
Dobra. Jeszcze mamy jedno zadanie, gdzie tamten mieszka? No tak, najlepiej. O matko. Hmm, jak była noc w sumie. A, dobra. Się przejdziemy kawałek, już mi się tych cięć nie chce robić. Dobra, to co Geralt? Um, to sobie na kaca wypijemy piwko. Czasami od jednego nam się nic nie stanie. No właśnie, od jednego nie. O, i dwa. I teraz można biegać po lesie. Nago. Geralt tylko by potrafił <laughs> chyba tak. Ech, no kawałek jest. Dobra, ten...
Ale nuda.
No idź się powieś. Um, chyba tędy będzie szybciej. To o wiele. Tam pam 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 pam. Dobra, zobaczmy sobie, jakie mamy jeszcze zadania oprócz tego. To jest chyba główne zadanie.
Aha, czyli muszę najpierw to zadanie wykonać, dobra. Ech. No mi się spać chce. Ja się wam w ogóle dziwię, że wam się to chce oglądać. Ja bym nie mógł. Jeszcze ponoć mi się coś z mikrofonem stało, nie wiem, ja tam nic nie zauważyłem. Ale jeśli mam dupny głos, to bardzo was przepraszam. Ostatni raz. O. Zaczynam nagrywać, mam trzydzieści F P S. Później spada do siedemnastu, teraz mam dwadzieścia pięć. Komputer jest już tak nagrzany, że ja pierniczę. E, dobra, tylko coś jeszcze sprawdzi, sprawdzimy sobie, bo składniki receptury, recepty. Kot. Co mi potrzebne jest? Rebis, quertbisz, quertbisz, dobra. Rebis, zielone i to żółte. A, dobra, mam zielone. A to żółte nie wiem, o jest. Ja tu mogę sobie kota zrobić później. To musimy przejść przez most, tak? A, tak. Sobie później ko kota zrobiłem, bo na, no jak są zamknięte drzwi i tylko tam można spotkać te potwory, to na pewno będziemy musieli wejść do tej krypty.
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no... Kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego? Wielebny mówił, znak ognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców?
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejce, powiadasz.
A, dobra.
Proszę, panie.
Jestem Wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi dwieście orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie. A bogaty to ja też nie jestem. Ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
Ale dobra, spoko.